Prawdziwy rodzic to nie taki, który daje dużo pieniędzy. To nie ten, który daje najwięcej zabawek. To nie ten, który daje piękny dom, w którym się mieszka. Świetny rodzic to taki, który oddaje swoją pełną uwagę. Żeby być świetnym rodzicem, wszystko, co powinieneś zrobić, to być obecnym z twoim dzieckiem. Bądź w tu i teraz. To wszystko, czego dzieci potrzebują. Potrzebują być zauważone, kochane, chciane. Najlepszym rodzicem na świecie jest taki, u którego pojawia się błysk wokół po wejściu dziecka do pokoju. Rodzic, który daje miłość bezwarunkową. Rodzic, który daje przykład. Nie to, co mówisz, ale co robisz. Dzieci nigdy nie zwrócą uwagi na twoje słowa. One zawsze będą zwracać uwagę na to, jak się zachowujesz i jakie masz intencje. Prawdziwy rodzic pracuje nad sobą. To taki rodzic, który ma silny umysł, wiedząc, że jego dzieci będą śledzić kroki swoich rodziców. Pracuj nad sobą. Pokaż, że masz silny umysł do tego, żeby twoje dzieci świeciły twoim przykładem. Pokaż im, jak wygląda piękne życie. Daj czysty i silny przykład swoim dzieciom, jakim typem człowieka mają się stać. Wszystko zaczyna się od ciebie. I od ciebie zależy, żeby dać dziecku przykład życzliwości i współczucia do innych. Żeby nauczyć dzieci, jak mają być po prostu sobą. Żeby dać przykład, jak mogą magicznie przeżyć życie, które sobie wybiorą. To jest to, co każdy rodzic powinien robić. Uwolnij twoje dzieci, pozwól im być sobą i naucz podejmować swoje decyzje. Naucz je żyć w taki sposób, że za każdym razem, jak będą myśleć o życzliwości, współczuciu, sile, autentyczności i prawdziwej radości, to żeby miały twój obraz przed sobą. Prawdziwy rodzic wie o tym, żeby nie pozwalać na wszystko swoim dzieciom. Ostrzegaj przed zagrożeniami, które mogą napotkać, złe relacje, złe zwyczaje, złe decyzje, które mogą podjąć w życiu, które mogą być zbudowane na strachu. Prawdziwy rodzic słucha, wspiera i nigdy nie zawstydza. Prawdziwy rodzic pomaga i uwalnia. Bycie rodzicem to nie praca, to zaszczyt. Bycie rodzicem to nie ciężar, to błogosławieństwo. One zawsze nas obserwują. Jaki dajesz przykład swoim dzieciom?